Uczestniczyłem w egzorcyzmach straszne chwile. Kiedy trzy kobiety w tym samym pomieszczeniu były uwalniane, no to są zmienione rysy, po prostu straszliwie ta osoba wygląda. Oczy zalane czarno, albo w ogóle nie ma źrenic. Wykrzykują podwójnym głosem, dlaczego to opowiadam. W momencie, kiedy ten egzorcyzm trwał bardzo długo, Uwalnianie tej kobiety, której ja trzymałem. Sam bym nie utrzymał, wytrzymało nas kilku. Ksiądz rozmawiał z tym demonem, przy nas, no to jest w ogóle porażająca sprawa. Czterech rosłych chłopów, tak. jedną kobietę. Tak, A nie, naprawdę nie, nie, za, nie za wielką, tylko drobną. Tak, mieliśmy naprawdę mnóstwo roboty z nią i e, zaczęliśmy się tak pod natchnieniem modlić na różańcu. Pod koniec różańca one zawyły. Mówię, zawyły, nie zawyły. Że ona tu jest, że ona nie chce, żeby ona tu była i zawinęli się i długa, nie? Kobieta nagle odzyskuje normalny wygląd. Mm. Ma jasne oczy, gdzie przed chwilą, sekundę wcześniej miała czarne. Mówi zduszonym, płaczącym głosem, gdzie wcześniej ryczała, Takie wyzwiska, że się w życiu takiego czegoś nie słyszało. Podczas pracy na bramce nie mm. słyszałem takich wyzwisk jak tam przy księdzu wtedy. I to. Zmieniło moje życie. Od tamtej pory jestem innym człowiekiem.